Serwus, YouTube, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale. Ostatni odcinek w zasadzie z takimi włosami, jakie mam teraz, słuchajcie, dlatego, że ogólnie rzecz biorąc jutro już będę różowa, a w zasadzie to, słuchajcie, dzisiaj już jestem różowa w tym momencie, jak to oglądacie. I ogólnie to sprawa wygląda tak, dla tych, którzy nie wiedzą, że dokładnie tydzień temu, słuchajcie, na moim kanale pojawił się filmik, w którym powiedziałam, że jak wbijemy 100 tysięcy na TikToku do końca 10 lutego, to farbuję włosy na różowo. <laughs> Wy to wbiliście w 24 godziny. Także ogólnie rzecz biorąc właśnie dzisiaj, słuchajcie, jest ten moment, jak będę farbować włosy. Jeszcze ich nie farbuję, dlatego że jakby ja to nagrywam o godzinie 15, ale o 16 już, słuchajcie, prawdopodobnie będę zaczynać farbować włosy. Także jeżeli chcecie zobaczyć jakby wszystko przedpremierowo, no to wbijajcie na mojego Instagrama Milkacz przez 2, ponieważ tam już pewnie będą jakieś prześwity, może jakieś zdjęcie, kto wie. A na 100% już będzie, słuchajcie, rezultat cały na TikToku, także wbijajcie na TikToka, jeżeli chcecie zobaczyć co i jak. A na YouTubie, słuchajcie, pokażę wszystko o godzinie 18:30 jutro na moim kanale, także no. No a co, słuchajcie, no w dzisiejszym odcinku oczywiście będziemy robić coś fajnego, tak jak zawsze, w ogóle czekajcie, mam jakieś dziwne FOV, takie coś podejrzanie za małe, okej. Aha, i pamiętajcie o to, że łapkę w górę zostawić, subskrypcję, słuchajcie, to jest ważne, to jest bardzo ważne, także koniecznie zostawiajcie i jak widzicie, słuchajcie, ja jestem, słuchajcie, jakby mam jakieś inne itemy, ja wam to wszystko zaraz opowiem. I czekajcie, od czego zacząć? Zacznę od tego, że po prostu się prześpimy, słuchajcie, to jest dobry plan. Zacznę od tego i po kolei wszystko. Ogólnie po tym, jak skończyłam, słuchajcie, wczorajszy odcinek z Minecrafta, to stwierdziłam, że sobie troszeczkę pokopię i pobuduję. I ogólnie to tak, dosyć sporo, słuchajcie, udało mi się rzeczy zrobić, dlatego że mamy, może zacznę, kurde, czego ja tutaj mam zacząć? Może zacznę od mapki, dlatego że zauważcie, to są właśnie moje śmierci, słuchajcie. Jak widzicie, tutaj właśnie grałam o 21:30, o 22:00 grałam sobie i umarłam. Także właśnie to są, słuchajcie, te gierki, w których umierałam, ale oczywiście udało mi się przeżyć i w ogóle wykopałam się gdzieś mniej więcej tutaj, także spoko opcja. No jak widzicie, mamy, słuchajcie, takie rzeczy jak taki łuk, mamy, słuchajcie, taki mieczyk, mamy taki kilof i uwaga, taki kilof na Fortunę 4 i Efficiency 5. I słuchajcie, to jest mega fajna sprawa, dlatego że zauważcie, tutaj w ogóle tak to, słuchajcie, pozmieniałam i uwaga, tego jeszcze nie było. Tutaj mamy magazyn i w tym magazynie, słuchajcie, są tutaj cobblestone i w ogóle jakby nie zrobiłam tego wszystkiego, dlatego że nie miałam do końca rzeczy, wiecie. A patrzcie na to. Czy wy widzicie 61 diamentów? Tak, ja to zrobiłam, słuchajcie, ja nazbierałam 61 diamentów poza odcinkiem i w sumie to tyle z takich ciekawszych rzeczy. Tak to, słuchajcie, na ogół nic ciekawego chyba nie znalazłam, nic nie miałam. No i co, no i słuchajcie, aha, jeszcze czekajcie, jeszcze siekierka jest taka, buty takie, no i taki jest ten. Nie jest najgorsza ta zbrójka, jest żelazna, dlatego że wtedy jeszcze nie miałam diamentów, bo to było potem dopiero, jak poszłam pod jaksiki. No i co w dzisiejszym odcinku robimy? Ogólnie rzecz biorąc, to szczerze powiedziawszy, mi by się w ogóle nie mam mroźnego piechura, jakby on mi gdzieś zaginął w akcji jak coś i go już niestety nie mam, bo szukałam ostatnio i nigdzie go niestety nie... A nie, tu jest.
Tylko dobra, już myślałam, że go zgubiłam. Jak świetnie, dobra. I tak, co robimy w dzisiejszym odcinku, się pewnie zapytacie. Szczerze to nie wiem, słuchajcie, nie wiem, nie mam pojęcia, dlatego że jakby wydaje mi się, że musimy, słuchajcie, jakby zacząć ogarniać jakby jakieś surowce, słuchajcie, na budowę domku. Dlatego, że no tego nie mamy akurat i zawsze mi tego brakuje, także pójdziemy na pewno do lasu, słuchajcie, tam. Ale jeszcze, słuchajcie, rzeczą, którą zrobimy, to odwiedzenie tamtą wioskę, dlatego, że w sumie dawno tam nie byłam, także możemy zobaczyć, czy tam się coś po prostu zmieniło, czy nie, także sobie tam polecimy oczywiście w pierwszej kolejności. No i zobaczymy, co to będzie, słuchajcie, ale ja powiem wam, że tak się stresuję tymi włosami, dlatego, że to za godzinę około będę już miała farbowane te włosy, bo przecież przyjeżdża do mnie pomoc, że tak powiem, fryzjerska, powiedzmy. Także no, co on tutaj chce w ogóle? Za notebooki to się nam nie opłaca. W ogóle zapomniałam, że możemy handlować z tymi ziomeczkami. Okej, ale oni tutaj nie mają ciekawe. Elvis Presley! Siemka, dobra, dobra. A on cały czas za notebooki, słuchajcie, ten chce emerald. To jest takie trochę not stonks dla nas. I to się chyba nie opłaca. Czekaj! Wait! No ja chcę chłopie pogadać. Dobra, za 11 skór emerald, za 2 emeraldy gacie. W ogóle to się nie opłaca. Nie wiem, co to jest pelt. Nie wiem, co to jest carapace również. I nie wiem, co to jest antlers. Takie, dobra. Backpack! Okej, dobrze wiedzieć, że można zrobić backpack. Backpack to akurat nam się przyda bardzo. I tu był jeszcze jeden ziomeczek. O, właśnie ten. Dobra, ten jest chyba lepszy albo i gorszy, nie wiem, w sumie nie mam pojęcia, ale backpack. Backpack jest spoko opcją. Dobra, tutaj byliśmy wszędzie, więc tutaj raczej nie liczę na to, że będą jakieś itemki w skrzynkach, bo raczej już tutaj wszystko obeszłam i wszystko wykradłam. No ale dobra, tutaj widzę, że nie ma żadnych ciekawych rzeczy. W takim razie, dobra, słuchajcie, w ogóle ten las mnie troszeczkę fascynuje, że tak powiem. On jest dosyć ciekawą tej sprawą. W sensie on jest bardzo ładny po prostu i jest spoko. Dobra, słuchajcie, nieważne. Lecimy, słuchajcie, szybciutko oczywiście tam do tego lasu, dlatego że tam jest las i tam jest, słuchajcie, to ciemne drewno, którego my potrzebujemy najbardziej, także oczywiście tam sobie polecimy, pozbieramy troszeczkę, pogadamy o jakichś rzeczach. Elvis się kąpie, spoczko, fajnie, fajnie, bardzo fajna sprawa. No i co? I słuchajcie, no zobaczymy. Ale mega się stresuję jutrem, znaczy dzisiaj już, że jakby ja nie wierzę w to, że ja będę miała, słuchajcie, różowe włosy, jakby to jest takie trochę dziwne, strasznie dziwne. I ja nie chcę, słuchajcie, jakby ja się na to nie pisałam wcale, ja myślałam, że my tego nie wbijemy i teraz będę musiała mieć jakieś różowe włosy, ja nie mogę. No nie, zostawcie mnie. Ale chociaż one są teraz na jednego hita, patrzcie, ciach, no easy peasy lemon squeezy, dobra. Nie będę ich zabijać, dlatego że nie mam za bardzo czasu, bo ten odcinek też będzie dosyć krótszy, słuchajcie, tak myślę, że 10 minut będzie trwał, dlatego że jak mówię, zaraz, słuchajcie, będę farbować włosy, muszę go jeszcze zmontować, przesłać, miniaturkę zrobić, no i jeszcze zrobić obiad. Naleśniki, także no, możecie napisać, czy lubicie naleśniki, tak swoją drogą, koniecznie w komentarzu. To było straszne, okej, troszeczkę się wystraszyłam tego sykania, sykania? Syczenia, sykania, ja nie mogę, stonks. Syczenia węża, dobra, tutaj w ogóle jest moje pomocne, że tak powiem, miejsce. Ale tak, mamy, słuchajcie, fajną siekierkę, więc myślę, że my to dosyć szybko zrobimy, słuchajcie, szybciutko to machniemy, raz, dwa i słuchajcie, tego nie będzie, także spoko opcja, robimy to szybko, pięknie. Tak, myślę, że z dwa staki byśmy fajnie, jakby, fajnie było, gdybyśmy uzbierali, dlatego że jak mówię, no kurde, cały czas jest tak, że jak ja chcę coś wybudować, to jakby mam z tego, mam i nie mam już po prostu drewna, no nie chce mi się, kurde, szczerze, bo ja to drewno cały czas chodzi, także wypadałoby, słuchajcie, raz, a porządnie w końcu tego drewna zbierać. Nawet nie dwa staki, a na przykład cztery staki, ale to tego nie zrobimy jakby.
Teraz na pewno pokopię, po prostu po odcinku, słuchajcie, pokopię sobie jeszcze więcej. Myślę, że tak to po prostu zrobimy i tyle. I mam nadzieję, że wtedy nam już starczy i będziemy mogli sobie zrobić fajny odcinek jakiś z budowania. Albo live'a, słuchajcie, bo w sumie jutro spoko jest opcją, żebym jutro zrobiła live'a, ale nie jestem pewna, dlatego że nie wiem, jak to zrobić z włosami, bo ja wiem, że jak zrobię live'a, to będziecie pisać, żebym pokazała włosy. Także słuchajcie, no nie wiem, czy tego live'a robić, czy nie. Także słuchajcie, to się akurat okaże, jakby to zobaczymy, słuchajcie, czy będzie jutro rano live. Jak już to około 11, 12 byłby ten live. Także no, także możecie, słuchajcie, dawać znać w komentarzach, co o tym sądzicie, ale no na pewno wam na tym live nie pokażę włosów, a wiem, że będziecie cały czas pisać, to będzie takie mega denerwujące, że ja w sumie nie będę wiedziała za bardzo, co zrobić z tym faktem, więc no, jakby nie za bardzo chcę tego live'a, szczerze powiedziawszy, zrobić. Jutro, znaczy z jednej strony chcę, bo w sumie chciałabym sobie z wami porozmawiać i w ogóle, bo lubię robić live'y, no ale z drugiej strony wiem, że jedynym tematem, jaki jutro będziecie pisać na czacie, to są moje włosy, także to jest akurat już mniej fajne, więc słuchajcie, nie wiem, co z tym faktem zrobić, no ale to zobaczymy, słuchajcie. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, kolejne drzewko. Szybko się w sumie ścina tą siekierką drzewa, także spoko, mega, mega fajnie, że mamy tą siekierkę, ona jest na jaką w ogóle. Na efficiency 3, dobra, słuchajcie, fajnie, to fajnie. Przydałoby się lepsza siekierka jeszcze, ale to wszystko, słuchajcie, sobie porobimy. No nie mamy teraz enchantu za bardzo wysokiego, naszego poziomu, levela, także nie będziemy się teraz tym zajmować, ale myślę, że jak najbardziej jak sobie będziemy mieć jakiś tam, nie wiem, setny level, a to jest możliwe do zrobienia, to sobie wtedy, słuchajcie, to sobie wtedy poogarniamy i będziemy mieć fajne enchanty na wszystko. No, na spokojnie, słuchajcie, na spokojnie, dobra. Myślę, że słuchajcie, tego drewna nam drewna, okej, drewna. Drewna wystarczy. Mamy 3 staki nawet, myślałam, że mamy tego mniej. Także słuchajcie, no luzik, myślę, że już możemy na spokojnie wracać, także słuchajcie, wracamy sobie do domku. Te 3 staki wydaje mi się, że wystarczą na sam start. Mamy 190 drewna, słuchajcie, to jest naprawdę mega dużo, także fajnie. Więc wracamy do domku i w sumie no pobudowałabym coś dzisiaj, bo mam w sumie ochotę, ale jak mówię, no niestety nie mam za bardzo czasu na to dzisiaj, dlatego że czas mnie goni, bo no, jak mówię, no włosy czekają, tak? Ale kurde, ja muszę się na nie napatrzeć, bo to jest mój ostatni raz, słuchajcie, z tymi włosami. Ostatni odcinek, który nagrałam w różowych, no, w blond włosach. Także fajnie, fajnie, widzowie, fajnie, naprawdę fajnie. Fajnie, czemu nie, widzowie, czemu nie? Kurde, masakra, tak się stresuję, tak strasznie się stresuję, że to jest niemożliwe. Jakby boję się, że to będzie jakiś rudy kolor zamiast różowy i po prostu będę wyglądać śmiesznie, a nie ładnie. I boję się, że w ogóle jak już będzie mieć ten różowy, to to nie będzie pasować. No całe szczęście, teoretycznie powinno mi się to spłukać po tam 3, 4 myciach, tylko że niestety ja już wiem, że moje włosy się tak szybko nie zmywają, więc myślę, że na jakiś tydzień, no, może więcej będą te różowe włosy, ale liczę, że nie, ale dobra, zobaczymy, słuchajcie, pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie, z tym wszystkim. Dobra, czekajcie, bo ja tutaj nie chcę... Okej, jaki prop, super speedrunner Milky. Dobra, słuchajcie, ja się czuję jak mistrzunio po prostu, jak tak robię zawsze, więc często tak robię. Dobra, lecimy do góry, szybko, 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 szybko. Okej, jeszcze słuchajcie, kawałek jesteśmy, dobra. Masakra się przechodzi przez tą dżunglę. Muszę jakiś normalny, że tak powiem, tutaj normalne przejście zrobić, żeby to się bardziej nam jakoś, wiecie, jakby po prostu jakieś normalne przejście, bo przez tą dżunglę jest naprawdę ciężko przechodzić. Mega ciężko bym powiedziała nawet. Także trzeba ogarnąć. Co tu robi cobblestone jakiś?
Dobra, nie wiem w sumie, czy ja go tutaj postawiłam wcześniej czy coś, ale podejrzane trochę, dobra. W każdym razie jesteśmy już w domku na szczęście naszym. Także superancko, dobra, słuchajcie, zjedzmy sobie coś i możemy już w sumie chwilkę jakby coś tam pobudować. W sensie, czekajcie, zrobimy po prostu to w taki sposób i żeby już nam normalnie tutaj się chodziło, to tak po prostu zrobię. Wtedy będzie, myślę, że normalniej i lepiej. Dobra, słuchajcie, robimy to w ten sposób. Tutaj tą pochodnię niszczymy, musimy tutaj postawić coś. Dobra, pięknie, pięknie i pięknie. I tutaj myślałam w ogóle o tym, żeby tutaj zrobić po prostu jakieś zejście na dół, czy coś w tym stylu i wtedy by było, wiecie, tak myślę, że fajnie, ale nie wiem, okej, postawiłam pochodnię, zniszczyłam, super, stonks, naprawdę stonks, Milki. Dobra, to w takim razie musimy to chyba powiększyć sobie o 2, żeby tutaj było po prostu przejście na dół i tam na dole też coś zrobimy, jakieś, nie wiem, no coś się po prostu wymyśli, jakby jest dużo możliwości tutaj do zrobienia, tak? Więc słuchajcie, wszystko na spokojnie, jasna sprawa, więc czekajcie, tutaj to zrobimy, chyba żebyśmy tutaj po prostu to zrobili, chyba żebyśmy tutaj gdzieś to zrobili po prostu. To przejście, nie wiem, w sumie musiamy to ogarnąć ze skrzynkami, bo patrzcie, bo skrzynka byłaby jeszcze tutaj i tutaj. Tak, no tak, więc to by mi tutaj nie pasowało chyba. Chyba nie, kurde, nie wiem jak to na to obmyślić, byśmy musieli o jeszcze jeden jakby się wbudować. Tak, i w ten sposób to mogłaby być jeszcze jedna skrzynka i tutaj byłoby zejście w dół, zobaczcie, w tym miejscu. Dobra, i tak to, słuchajcie, zrobimy. Tak to właśnie w ten sposób zrobimy. Tu będzie zejście w dół i tyle. A ja, słuchajcie, już w tym momencie kończę odcinek. Idę farbować włosy, także jutro 18:30 ostateczny, słuchajcie, rezultat tego wszystkiego. Dzisiaj jeszcze na TikToku na pewno będzie, słuchajcie, filmik jakby zrobienia z tego i tak dalej. Też będzie rezultat pokazany. No i możliwe, że na Instagramie też coś będę wrzucać. To, słuchajcie, się okaże, także obserwujcie moje social media dzisiaj. Do zobaczenia, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć i trzymajcie kciuki, żeby wszystko było ok. Pa, pa.